Hejka moi drodzy, z tej strony Deseo, witam Was w kolejnym odcinku z mojej solowej serii do Tomb Raider Custom Sacred Emerald, The Sacred Emerald tak naprawdę. No i co, moi kochani? Lecimy dalej z tym koksem, nie mamy klucza, mamy jedną kuleczkę, były trzy z tego co widziałam do wsadzania, no i niepotrzebnie straciłam H P, ale w zasadzie to minimalnie, to tam wiecie. <clears throat> No i tutaj ostatnio minęliśmy sobie taki zbiorniczek z wodą. Proponuję od razu tutaj wziąć się za pływanko, dlatego że nie wiadomo, no i teraz w którą stronę, o to jest naj, najlepsze, o to jest pytanie. O, tutaj coś jest, jakaś wnęka. U, proszę bardzo. Od razu na wstępie mamy sekret. Tak to można grać. Kolejna sprawa. Kolejna jakaś odnoga. I mamy, słuchajcie, dźwignię, która mam nadzieję nie jest absolutnie żadną czasówką. To teraz chciałabym się stąd na przykład wydostać. Czy jest taka możliwość w sensie, żeby, wiecie, wypłynąć sobie? Żeby to po prostu... Tutaj był sekret, to teraz tak, tędy, tędy. O, i tu do góry, prawda? Dobrze mówię? Dobrze mówię, czy nie dobrze mówię? Dobrze mówię. Bardzo dobrze. Od razu to zapisz. Mam nadzieję, że to nie jest nic na czas. Teraz, moi drodzy, będzie na lewo na pewno. Tędy. Tak? Nie, to tutaj, przepraszam, bo tamtędy już płynęliśmy. Nie. To tu byłam. To w drugą stronę. Cholera jasna. Ale to jest zamknięte. Ej, nie gadajcie, że to jest czasówka. To jest w ogóle apteczka. To będzie czasówka, mówię wam. To niedobrze. To bardzo, słuchajcie, niedobrze. No to w takim razie raz jeszcze.
Okej. Wszystko się okaże, słuchajcie, jak mi to pójdzie. Chociaż obstawiam, o właśnie, że to pójdzie źle. O kurde. No i to one już zamknięte? No przecież to jest niemożliwe. Dajcie spokój.
Serio to by była czasówka taka wyżyłowana? Patrzcie no. Aj! Pytanie, czy to o to chodzi? Bo ja się tu będę nad tym spuszczać. A to się okaże, że to nie jest to, nie? A to jest to. Ach! Okej. O nie, przynajmniej, przynajmniej wiem, że to jest na pewno, że to są na pewno te drzwi. Ja tutaj nie mogę, ja tutaj nie mogę w ogóle się obijać. Dajcie spokój. Straszne. To jest coś po prostu okropnego. Hm. Nie ma szans, nie zrobię tego. Ja tutaj nie powinnam w ogóle się, wiecie, z...
Zahaczyć. Nie wiem, w czym jest rzecz, że ja nie potrafię, moi kochani, tutaj sobie tak ładnie wykręcić. Nie wiem, w czym jest problem. Może teraz się uda, bo teraz w miarę ładnie poszło. Okej, mamy to. <gasps> Na dzień dobry zostałam ugryziona w dupę. Mhm, no to świetnie. Nie mam pojęcia, e, gdzie to się otworzyło. Nie wiem, o co chodzi. No ale <sighs> pytanie za sto punktów. Gdzie ja mam teraz? To chyba nie tutaj. Jak mam stąd wyskoczyć? A tam jest rożek. Pytanie, gdzie to się zrobiło, bo nie wiem. Gdzie tu się coś mogło otworzyć?
Hmm. A tutaj... Nie. Czekajcie. O, tak. Czy one tu wlecą? Niestety tak. Ale się zbadżyły, więc bardzo dobrze. Jedna jest zbadżona. No i okej. Takie bugi mi pasują. Pokazać, co tu się stało. Aha, tam coś... A, to tutaj, okej. Czy tu jest jakiś klucz dla mnie? Nie. Ale dokładnie to było tutaj pokazane, prawda? Kojarzycie? To było na bank w tym miejscu pokazane. Tu mamy tylko apteczkę. Pójdziemy sobie do tej dźwigni. Jeszcze mamy tutaj pływane, ale to... Uuu, ale to za chwilę. Hmm. Okej. Widzę, że mamy jakieś dupiate rożki. Nie do końca to lubię. Ale nie jest, widzę, tak źle. O, ona stąd zjeżdża. Byłam przekonana, że jednak nie. No to z, o nie, no to jednak z rozbiegu. Mhm. To jeszcze nie tak. What the heck? Dobra, nie w ten sposób. No dobra. Nie było tak źle. Źle się do tego zabierałam. Pytanie, czy to jakaś czasówka. O, tam się coś... Nie no, cały czas mam wrażenie, że tu by się mogło coś pojawić, ale... A jest! Klucz! No i to będzie klucz do tamtych drzwi. Sapphire Key, okej. Stąd żeśmy wtedy wypłynęli, prawda? Dobrze mówię, czy nie? Tak. Okej. W takim razie idziemy włożyć kluczyk. Tędy, prawda? Ja.
Ciekawe, co się wydarzy. O, okej. Jakieś czary mary. Może by wypadało coś zrobić na miniaturkę, czy nie? No, wypadałoby, prawda? Takie ładne. Zastanawiam się, czemu tam były cztery kulki napisane w opisie, chyba że ja coś zmachałam, a tam były trzy łapki. Dość ciekawe. Zobaczymy w każdym bądź razie. A dlaczego ja zeskoczyłam w dół, nie zabierając tego? Możecie mi to wytłumaczyć, proszę. Mhm. Tylko teraz wiecie, żeby się nie podpalić, to będzie idealnie. Hm. No ale ja potrafię, słuchajcie, no ale to mnie podpala, więc... Jak mam tam wskoczyć, żeby mnie nie podpaliło? Tak, okej. Hmm, pokazało mi jakieś takie dziwne przejście. Jakby się gdzieś z jakiejś pochylni zrobiły schody, miałam wrażenie. Tutaj nie. Dobra, no ale to chyba my musimy wracać mimo wszystko tą wodą, prawda? Dobrze mówię. Sprawdzimy. Aha, bo ja się tędy nie wydostanę, bo przecież ja tu spadłam, tak? Ale jest nie, jest drabinka. W porządku. Dobrze. Tak, bo myśmy tam zjeżdżali, pamiętacie? I teraz się zrobiły z tego schodki, okej. Kojarzę. A, tak nie wskoczę, okej. No, dajesz, mała.
Dobra. To mamy już drugie. W takim razie zostało nam jeszcze ostatnie przejście tutaj na lewo. I będziemy mieć wszystkie kulki. Czy coś tu jest? Halo? Nie. Ja tutaj widzę, że tutaj raczej, jeżeli już, to są same parkury. Co w ogóle mi się nie podoba. Okej, wejdź najpierw na samą górę. Aczkolwiek są tu zamknięte drzwi, więc obstawiam, że nic na tą chwilę. No nie. Dobra. Może to nie będzie takie złe. Dobra. Uhuhu. Ojej. Aż tak. No to poczekajcie, to chyba trzeba by się było opuścić tutaj przy samym, przy samym winklu, bo to w miarę szybko się zapala. Aha, ja to rozumiem, pewnie mam się opuścić, tak? Dobrze. Takie, takie jojki. <laughs> Ale nie jest to jakoś mega skomplikowane. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, nie jest źle. Czy tu mi coś wyskoczy? No słyszę przecież. O. O, już we mnie, słuchajcie, leci z tym koksem. Dwa nawet są! Matko i córko. Nie no, straszne są. Bardzo mocne, bardzo.
Z jednym to jeszcze jest okej. Z jednym jest okej, gorzej jest z dwoma. Ale tam dali nam tutaj apteczkę, bo wyszli z założenia, że na pewno zużyjemy. No ja zużyłam półtora, trudno się mówi. Najpierw się pozwólcie, że ja się rozejrzę. Tam widziałam jedną dźwignię tutaj. A co jest jeszcze tutaj? Nie ma nic, nie ma żadnej wnęki, nic, teges, szmeges. W żadnym kącie nie ma jakiegoś wejścia tajemnego, jakiejś czołgane czy coś. Serio? A to czemu? Jakiś sekret by się przydał. No nie chcą, słuchajcie, nie chcą. Dobra. Nie, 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 bo chciałam, słuchajcie, wziąć apteczkę. Czyli rozumiem, okej, chyba wiem, o co chodzi. Mam nadzieję tylko, że to nie jest czasówka żadna. Okej, jest. Gdzie mnie to ma niby poprowadzić? Aha, na drabinkę. No w porządku. Dobrze. Niechaj tak będzie. A, jakąś wnękę tutaj mamy. Czy no, okieneczko. A, tam jest jeszcze coś z boku, widziałam. Czekajcie. Widzę to. No, tu są jakieś łapki. Widzę, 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 widzę. Poczekaj ta. Czy to jest jakieś ukryte coś? Ja się chcę tylko kon- koniecznie, słuchajcie, złapać. Koniecznie. Tylko hmm, pytanie, co później, jak ja będę się chciała wrócić. Jeszcze raz chyba będę musiała tu wskoczyć. Tak mi się wydaje. Ale to pewnie będzie sekret. Broń bym chciała w końcu dostać, wiecie? No, to jest sekret. Który to już? Trzeci. I co? Teraz już się nie wrócę, nie? Musiałabym opuścić się. No i dużo, bardzo dużo H P straciłam. Trochę kapusta. Trudno, wejdziemy raz jeszcze.
Okej. Dobra. Dobra. Teoretycznie może okazać się, że będziemy ten, tą samą drogą wracać, więc możliwe, że mogłam to zrobić na drodze powrotnej, ale no, wolałabym nie ryzykować jednak. O, i mamy jojko. Może nie będziemy się wracać, bo tutaj coś jest. O matko. Dobra. Gdzieś nam się tutaj te drzwi otworzyły, ale gdzie to jest? Aha, dobra. Już wiem. Tu jest jednak ten powrót, co ja tutaj wcześniej skakałam. No w porządku, lecisz. Wow. A nie, no to tak mało H P to ja nie chcę mieć. No nie, nie. Co jest grane? A, bo to bez rączek, okej. No to teraz, moi drodzy, y, idziemy włożyć te y, wszystkie kuleczki. <laughs> Tylko teraz, gdzie to było? To jest najlepsze. Chyba tędy, co? Tak, bo tutaj trzeba było się wspiąć po tej drabince. To będzie ta miejscówka? Co to jest za miejsce? Nie, ja stąd przyszłam. Też jestem dobra, dobra, moi drodzy. Niepotrzebnie tu schodziłam. To trzeba było chyba wejść w te środkowe. Tak myślę. Albo to po lewej. Już sama nie wiem. A, tak, to po lewej. O ludzie, naprawdę. Tędy wejdę czy nie? Nie. <laughs> Co ja robię? Tu. Dobrze. Wspinamy się. Dobrze.
Czekajcie, jak to było? To było tutaj w ogóle? Gdzie były te łapki? No weźcie mi podpowiedzcie, chyba źle idę. No jasne, że źle idę. Bożu. O co chodzi? Gdzie to było? Chyba mi się już coś knoci. Ja sobie tu wcześniej te drzwi otworzyłam, to może tędy? To na pewno tędy. Czekajcie. To jest właśnie mój brak orientacji, słuchajcie, w terenie. Niestety. Mm. Nie wiem, nie jestem pewna, czy to jest tu, aczkolwiek skoro tutaj są kotki, no to, to tak trochę wygląda, jakby to miało być tu, nie? Zginiesz, czy jak? W ogóle w niego trafiam? Bardzo mocne są. Dawać tego drugiego kotka. Gdzież tu? Ja nie wiem naprawdę. Serio? Nie mam pojęcia, czy to było u tej mumii na dole? Nie no, słuchajcie, ja się poddaję. Przysięgam. Gdzie były te rączki? Po co ja tu przylazłam?
Dobra, mamy to. Uff. Jednak jesteśmy w dobrym miejscu. Teraz sobie damy tutaj. I teraz będą te ostatnie. No okej. Oho. Jakieś labiryntowe sprawy. O, a cóż to? Można to wziąć? Można. Co to było? Aha. Czekajcie, co to jest? To był chyba sekret, nie? Nie. To co to było? Co ja zabrałam? W ogóle mam shotguna. Kiedy ja go zabrałam? <laughs> Jestem, słuchajcie, nawiedzona, przysięgam. Hit. O, jest jakieś wejście na górę. Mamy sekret. Bardzo dobrze. Dobrze. O! I kończymy, słuchajcie, ten level. The Great Temple of Edfu. Mamy cztery sekrety. Jestem ciekawa, ile było w tym poziomie. Ja się zorientuję oczywiście. Ja będę to kończyć. Słyszymy się w następnym odcinku. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest przed nami. No i co? Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną i do usłyszenia. Pa, pa.